Dzień dobry. Wracam do Państwa z nowym komentarzem, tak jak obiecałam, dotyczącym dochodzenia odszkodowania od Skarbu Państwa za szkody wyrządzone działaniem lub zaniechaniem niezgodnym z prawem. Myślę, że to temat istotny dla każdego z obywateli, w szczególności dla przedsiębiorców, którzy ponieśli ogromne straty, utracili płynność finansową, niejednokrotnie ogłosili upadłość wskutek tych rządowych obostrzeń. Dlatego przybliżę Państwu ten temat, przedstawię podstawę prawną dochodzenia takiego odszkodowania, jak również sposób ustalenia szkody i ustalenia, co tak naprawdę na tą szkodę się składa, czy obejmuje ona utracone korzyści, jak również ustalenia w konsekwencji tego wysokości odszkodowania. Drodzy Państwo, zacznę może od ustawy zasadniczej, aktu najwyższej rangi, czyli Konstytucji. Przypomnę Państwu artykuł 77 Konstytucji, który nam mówi, że każdy z nas może dochodzić wynagrodzenia szkody, którą poniósł za działanie władzy publicznej, za działanie niezgodne z prawem. I żadna ustawa, zgodnie z ustępem drugim, nie może nam zakazać w jakikolwiek sposób dochodzenia naszych praw, naszych wolności, naszych podstawowych wolności, chociażby wolności prowadzenia działalności gospodarczej. Czyli na gruncie Konstytucji mamy tutaj jasność, mamy otwartą drogę. Jeżeli stała nam się krzywda w związku z niezgodnym z prawem, podkreślam działaniem władz, możemy dochodzić tego odszkodowania. Ale jak to zrobić? Jest na pewno Państwu znany, szeroko już wcześniej dyskutowany temat niewprowadzenia stanu nadzwyczajnego, stanu klęski żywiołowej, który tak naprawdę umożliwiałby nam dochodzenie w dość prosty sposób odszkodowania w trybie tej ustawy z 22 listopada 2002 roku o wyrównywaniu strat majątkowych wynikających z ograniczenia w czasie stanu nadzwyczajnego wolności i praw człowieka i obywatela. Ta ustawa wskazuje nam podstawy, zasady, tryb dochodzenia tego odszkodowania każdemu, kto doznał szkody w związku z wprowadzeniem tego stanu nadzwyczajnego, formalnie wprowadzonego, z tym, że te szkody obejmują tylko szkodę rzeczywistą, nie obejmują one utraconych korzyści. O tym później, natomiast tutaj jest ten negatywny aspekt. Niestety z tej ustawy skorzystać nie możemy, bo rządzący nie zdecydowali się na wprowadzenie tego stanu nadzwyczajnego, jakim jest stan klęski żywiołowej, pomimo, tak jak już wcześniej Państwu wspominałam w komentarzach, zaistnienia ku temu przesłanek, bo tak naprawdę choroby zakaźne na całym terytorium kraju są zdecydowanie taką przesłanką do wprowadzenia tego stanu. Niestety tego stanu nie wprowadzono, a zatem ta ustawa jako podstawa do dochodzenia odszkodowania nam niejako odpada i musimy poszukiwać dalszych podstaw. Myślę, że tutaj te podstawy znajdują się na gruncie kodeksu cywilnego i chodzi mi tutaj o artykuł 417 paragraf 1 kodeksu cywilnego, stanowiący taką ogólną zasadę, niejako powtórzenie tego artykułu 77 Konstytucji oraz lex specialis artykuł 417 ze znaczkiem 1, paragraf 1 i 4. I na tych paragrafach chciałabym się skupić, bo moim zdaniem jeden z nich może tutaj stanowić dla nas podstawę do dochodzenia tych odszkodowań. Paragraf pierwszy mówi nam o tym, że jeżeli szkoda została wyrządzona przez wydanie aktu normatywnego, jej naprawienia można żądać po stwierdzeniu we właściwym postępowaniu niezgodności tego aktu z konstytucją, ratyfikowaną umową międzynarodową lub ustawą. Tutaj mamy to pojęcie właściwym postępowaniu, które wielu prawników dzieli, bo z jednej strony część wypowiada się w tym zakresie, że właściwe postępowanie to postępowanie przed Trybunałem Konstytucyjnym, a zatem tylko Trybunał Konstytucyjny może wydać orzeczenie, które będzie stanowiło dla nas pewien prejudykat, czyli takie orzeczenie stwierdzające niezgodność z konstytucją aktu normatywnego. Chodzi tutaj o rozporządzenie, o akty normatywne, tutaj jest mowa o artykule 87 oczywiście Konstytucji. Rozporządzenia z aktem wyższej rangi. Tak jak już wspominałam w poprzednich komentarzach, sądy administracyjne odnajdywały tą niezgodność z konstytucją przede wszystkim w zakresie delegacji ustawowej, tak, i wymogami artykułu 92, ale to zostawmy. Czyli paragraf pierwszy nakazuje nam niejako uzyskać pewien prejudykat i wskazuje, jeżeli uzyskamy prejudykat i ty obywatelu, ty przedsiębiorco, przedstawisz mi to, że ta ustawa jest niezgodna z konstytucją, to ja przyznam Ci odszkodowanie. Ja skłaniam się ku tym głosom, które stwierdzają, że to właściwe postępowanie to właśnie postępowanie przed Trybunałem Konstytucyjnym, a zatem do momentu, jeżeli tego prejudykatu nie mamy i nie mamy stwierdzonego tego orzeczenia, tej niezgodności, to tak naprawdę nie mamy jeszcze podstaw do tego, żeby dochodzić odszkodowania. Ale z pomocą przychodzi nam tak naprawdę paragraf czwarty, który odnosi się już nie do bezprawia legislacyjnego, tak, czyli do wydania aktu, a do zaniechania legislacyjnego. O co tu, Szanowni Państwo, chodzi? Jeżeli szkoda została wyrządzona przez niewydanie aktu normatywnego, którego obowiązek wydania przewiduje przepis prawa, niezgodność z prawem niewydania tego aktu stwierdza sąd rozpoznający sprawę o naprawienie szkody. Tutaj nie musimy uzyskiwać żadnego prejudykatu, tu wystarczy, że wykażemy to zaniechanie legislacyjne.
Drodzy Państwo, to zaniechanie legislacyjne jest różnie postrzegane. Natomiast w mojej opinii nie można traktować zaniechania legislacyjnego jako niewprowadzenia stanu klęski żywiołowej. Dlaczego? Dlatego, że artykuł 228 Konstytucji mówi wprost nam, że ten stan nadzwyczajny, w tym stan klęski żywiołowej, może zostać wprowadzony. Czyli nie, że zostaje wprowadzony, a może zostać wprowadzony. Oczywiście możemy tutaj dopisywać nam, że jeżeli te przesłanki zostaną spełnione, to on musi zostać wprowadzony. Natomiast ta interpretacja raczej, ta wykładnia tego przepisu zmierza raczej w tym kierunku, że może zostać wprowadzony i tutaj Rada Ministrów nie ma w tym zakresie obligatoryjnie obowiązku wprowadzenia tego stanu. No i też tak zrobiła, nie został wprowadzony ten stan klęski żywiołowej. Ale co jest tak naprawdę bezprawne w tym wszystkim? Bezprawne w tym wszystkim jest to, że pomimo niewprowadzeniu formalnie tego stanu klęski żywiołowej na całym terytorium Rzeczpospolitej zostały wprowadzone takie ograniczenia podstawowych praw i wolności obywatelskich, które normalnie mogłyby być wprowadzone podczas tego stanu, a nie w czasie pokoju, tak? Czyli mamy pewną niekonsekwencję i to zaniechanie legislacyjne, drodzy Państwo. Jeżeli nie wprowadzamy stanu, to nie wprowadzamy pewnych zakazów. Jeżeli wprowadzamy stan, no to konsekwentnie wprowadzamy zakazy. Czyli musimy trzymać się pewnych zasad. Tutaj brak konsekwencji jest oczywiście widoczny we wszelkich zakazach, które nie dość, że powinny zostać wprowadzone na podstawie ustawy, a jak widzimy zostały wprowadzone na podstawie rozporządzenia, co już jest naruszeniem tutaj konstytucji, ale z drugiej strony w czasie pokoju, czyli w czasie, w którym tak naprawdę nie powinny zostać, nie mogą zostać wprowadzone. Dla mnie, w mojej opinii, to zaniechanie legislacyjne właśnie ma taki wymiar i jest to typowy przykład zaniechania legislacyjnego i właśnie dzięki temu aktualizuje się ten paragraf 4 i dzięki niemu moim zdaniem może on stanowić podstawę do dochodzenia tego odszkodowania, bo właśnie szkoda wynikła z tych wszelkich zakazów, które zostały wprowadzone pomimo niewprowadzenia stanu klęski żywiołowej. Przypomnę Państwu tylko artykuł 233 ust. 2 Konstytucji, który stanowi, że ustawa określająca zakres ograniczeń wolności i praw człowieka i obywatela, ustawa w stanie klęski żywiołowej może ograniczać m.in. tą wolność działalności gospodarczej, a zatem gdyby był ten stan, moglibyśmy mówić o ograniczeniu. W tym momencie stanu nie ma. Władze zaniechały wprowadzenia tego stanu, ale mimo tego wprowadziły te ograniczenia, co jest niezgodne z konstytucją, stanowi niezgodne z prawem działanie władzy publicznej w rozumieniu tego artykułu 77 Konstytucji, a to z kolei otwiera nam, przedsiębiorcom, obywatelom drogę, otwartą drogę z roszczeniami odszkodowawczymi. Oczywiście W różnym kierunku pójdą pozwy i różne podstawy będą wskazywane i czas pokaże tak naprawdę, jakie podstawy sądy będą respektować. Na ten moment, do momentu, kiedy nie mamy tego prejudykatu i Trybunał Konstytucyjny się nie wypowiedział w tym zakresie, to tak naprawdę należy uznać, że ten paragraf 4 byłby moim zdaniem najbardziej odpowiedni i na tej podstawie możemy dochodzić tego odszkodowania. Tak jak już wspomniałam, ten stan klęski żywiołowej, wszelkie przesłanki do wprowadzenia tego stanu klęski żywiołowej zaktualizowały się i tak naprawdę tylko na tej podstawie mogłoby dojść do ograniczenia podstawowych praw i wolności. O czym Państwo muszą jeszcze pamiętać? Przede wszystkim w toku takiego postępowania należy wykazać trzy podstawowe rzeczy, czyli musimy wykazać to działanie niezgodne z konstytucją, w tym przypadku zaniechanie legislacyjne, o którym powiedziałam i my jak najbardziej możemy to wykazać. Po drugie, musimy wykazać szkodę, o której później Państwu opowiem, która może być problematyczna pod względem utraconych korzyści, bo szkodę rzeczywistą będzie dość łatwo wykazać. No i oczywiście ten związek przyczynowo-skutkowy pomiędzy tym działaniem, tym zaniechaniem, o którym mówimy, a szkodą. Ten związek oczywiście moim zdaniem jest jak najbardziej dostrzegalny, również to zaniechanie legislacyjne. Natomiast co zrobić z tą szkodą nieszczęsną? Szkodę dzielimy na szkodę rzeczywistą i utracone korzyści, lucrum cessans. Utracone korzyści traktujemy jako pewien zysk, tak? Zysk, który mogliby Państwo osiągnąć, gdyby nie wprowadzony lockdown, gdyby nie wprowadzone zakazy. Nie możemy traktować tych utraconych korzyści jako nieosiągnięcie określonej wartości przychodu, która i tak byłaby przeznaczona na koszty prowadzenia działalności gospodarczej, bo to by nie zostało tutaj uwzględnione przez sąd i przegralibyśmy sprawę w tej części. Chciałabym Państwu podać takie w praktyce, takie przykłady tej szkody, którą mogą Państwo odnaleźć również w swoim przypadku. Przede wszystkim wszelkie wydatki, które Państwo ponieśli na środki odkażające, dezynfekujące, na wszelkie rękawiczki jednorazowego użytku, maseczki, tak? Wszystko to, co Państwo musieli zapewnić personelowi, czy pracownikom, ale też klientom restauracji, sklepów, to są wszystkie te koszty, które Państwo ponieśli na dezynfekcję. Dodatkowo koszty czynszu, tak? Kwoty przeznaczone na czynsz lokalu, w którym faktycznie Państwo nie mogli prowadzić działalności, a zatem to jest Państwa szkoda. Dodatkowo możemy tutaj zwrócić uwagę na wszelkie kwoty, które ponieśli Państwo na abonamenty, licencje, koncesje, tak? Których nie mogli Państwo korzystać, ani Państwa klienci nie mogli korzystać. Dodatkowy towar, który Państwo zamówili, tak? On też, jeżeli nie zostanie sprzedany, jest Państwa szkodą. Dodatkowo magazyny, które Państwo wynajęli na przechowywanie tych towarów, na utylizacja sama produktów, zapłata wynagrodzeń. Tych szkód jest dużo. Oczywiście tutaj Najlepiej zgłosić się do profesjonalnego pełnomocnika, który pomoże Państwu ustalić tą szkodę i wycenić to odszkodowanie. Jeśli chodzi o utracone korzyści, to tutaj, tak jak powiedziałam, chodzi tutaj zysk ze sprzedaży ubrań, tak, brak zysku, ale najbardziej jest to widoczne w przypadku chociażby restauracji, które organizują przyjęcia, wesela, chrzciny, urodziny, tak? Jeżeli były wpłacone zaliczki, jeżeli była zarezerwowana sala, jeżeli już goście mieli przyjść, tak? A niestety przez lockdown, przez zakaz organizowania imprez czy ograniczenia w liczbie osób obecnych na imprezach nie mogą tego zrealizować, to jest dla nich, dla państwa utracona korzyść i tą korzyść mogą Państwo wykazać w sądzie. Musimy jeszcze jednak pamiętać o jednej kwestii, bo z jednej strony my wnosimy pozew, tak? Wytaczamy powództwo i mówimy tak, to jest nasza racja, z tym przychodzimy do sądu, chcemy takiego odszkodowania, ale musimy wziąć pod uwagę, że po drugiej stronie mamy również ambitnego, dobrego przeciwnika, który będzie walczył do końca i przedstawi nam argumenty, które będą podkreślać jego rację. I przede wszystkim wskaże Państwu, nie dość, że będzie podważał podstawę prawną, to wskaże Państwu jeszcze jedną rzecz, czyli będzie dążył do tego, żeby obniżyć Państwa wynagrodzenie. Co wykazując? Wykazując przede wszystkim to, że otrzymali Państwo pomoc publiczną, jeżeli takową otrzymaliście. Pomoc publiczną, subwencje, dotacje z Unii Europejskiej. Jeżeli to wykaże, to najprawdopodobniej sąd, ustalając dla Państwa odszkodowanie, pomniejszy je o tą wysokość otrzymanej przez Państwa pomocy. Więc trzeba to skalkulować, czy ta pomoc nie była przypadkiem wyższa niż te szkody rzeczywiste, które Państwo ponieśli. To oczywiście wymaga analizy konkretnego przypadku i konkretnej sytuacji, także nie sposób mi odnieść się tutaj do Państwa wszystkich. Natomiast mogę tylko zwrócić Państwa uwagę, że trzeba mieć to na uwadze i trzeba, analizując wysokość odszkodowania, sobie przeliczyć, jaką pomoc Państwo otrzymaliście. No jeżeli nie otrzymaliście Państwo, no to tutaj sprawa jest prosta. Jeżeli będą Państwo mieli jakiekolwiek pytania w tym zakresie, jak postąpić, jak wygląda takie powództwo, jak wygląda w ogóle taka sprawa, jak wyliczyć to odszkodowanie, to ja również moi również eksperci, prawnicy z grupy ECDP zawsze służą Państwu pomocą i oczywiście odpowiemy na Państwa pytania zadane w komentarzach czy drogą mailową. Zachęcam do rozmowy, bo tak naprawdę temat jest bardzo aktualny, jest istotny i zobaczymy, przyszłość pokaże tak naprawdę, jak sądy będą to rozstrzygały. Natomiast podsumowując, wiedzą Państwo tak naprawdę, że mamy do czynienia z zaniechaniem legislacyjnym, że wprowadzono zakazy mimo tego, że nie wprowadzono formalnie stanu nadzwyczajnego, że szkoda jest bardzo łatwa do wykazania, przynajmniej ta szkoda rzeczywista. Nad utraconymi korzyściami musielibyśmy troszeczkę pomyśleć, natomiast myślę, że w wielu przypadkach będą one łatwo dostrzegalne. Związek przyczynowy jak najbardziej jest, a zatem są wszelkie podstawy do tego, żeby to powództwo wytoczyć i żeby z tymi roszczeniami wystąpić. Także ja zachęcam Państwa przede wszystkim do przemyślenia tematu i do przeanalizowania swojej sytuacji, czy faktycznie to odszkodowanie się Państwu należy. I zachęcam również do komentowania, do wpisywania komentarzy i subskrybowania naszych kanałów na YouTubie, ECDP GROUP, Ratujmy Polski Biznes również na Facebooku. I dziękuję Państwu bardzo za uwagę i życzę miłego dnia. Do widzenia.